Wow! Czyli to nie jest gość w przebraniu!
Mniejsza o to, Bojamboo to tak naprawdę Amnezjeti?
Wow! W takim razie ta mgła to pewnie... O? O, moja głowa. Gdzie jestem? Kim jestem? Może komórka przywróci mi pamięć? Auć! Co? Kurczę, mam fajnego fona, czyli pewnie fajny ze mnie gość. Brak kontaktów? To raczej słaba opcja. Chociaż mogę być fajnym samotnikiem. Jaki jeszcze jestem?
Dobra, skupmy się. Muszę jakoś odkryć, kim jestem. Popatrzmy na odbicie. Uj, dziwna fryzura. Ach, ktoś do mnie napisał. Jej, to i bardzo standardowe. Ben, gdzie jesteś? Możesz przynieść banjo dziadka? Ben? Mam na imię Ben? A ta, która do mnie pisze, to Gwen? To się rymuje. Czyli jesteśmy kuzynami. Może po drodze uda mi się dowiedzieć więcej. Ja mam pamiętnik.
Niezły strój, Kevin! Dobra, co tam jeszcze mamy? Koszulka dla Złolcia jest. Lista Złolcia... Oj, czyli jestem złolem? No, skoro taki serio jestem, powinienem żyć w zgodzie ze sobą.
Ludzie stanowczo nie doceniają banjo, ale gdy zagram na tym maleństwie, <laughs> ha, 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 zobaczysz, jak daje się czadu w stylu bluegrass.
Bluegrass? <laughs> O czym ty do mnie mówisz, dziadku?
Opowiadam o wspaniałej muzyce, Gwen. Jak tylko dorwę się do banjo, pokażę ci swój...
Mam je tu, dziadku. No trzymaj. I co tam rodzinka porabia?
Co ty tutaj robisz?
Przyniosłem dziadkowi jego banjo. Jako bohater robię dobre rzeczy. A według mojego pamiętnika taki jeden Kevin ciągle pojawia się i czyni zło. Jak go kiedyś spotkam, powstrzymam go na pewno! Dobra, narka?
Powinniśmy się martwić?
Chyba się nie pali, więc na razie niekoniecznie.
Tak, to ma sens.
Dziadku, zaraz nas stąd wyrzucą.
Znaleźć kask? Gotowe. Znaleźć motocykl dla złola? Gotowe. Wyglądasz fajowo? Gotowe.
Czyli pomagam ludziom jako obcy? A! To było dziwne. Odprowadźmy cię na miejsce, kolego. No i już.
Hej! Co robisz z motorami, mały?
Rany, wywijanie po całości to żadne wyzwanie. Muszę znaleźć sobie jakieś ciekawsze zajęcie. Okej, sprawdźmy, co tam mamy na liście. Złapać Bojamboo, żądać okupu i sprzedać strefie 51? To takie troszeczkę bez sensu. Hej, to był mój plan, więc powinienem go wykonać.
Czyli miałem zrobić zdjęcie Bojamboo, żeby pokazać Gwen, że to Pic. Po co to zapisałem? Hej, skupmy się lepiej na zadaniu.
Ej, co to ma być? No i co mam tu wykorzystać jako przynętę?
Czy ty chcesz to śmiecić? Słabizna! Kim jesteś, mały?
Mam na imię Kevin. Więcej o mnie będziesz mógł poczytać w gazetach, gdy już pochwycę Bojamboo.
Kevin? Wiedziałem, że się pojawisz. Nie ujdzie ci to na sucho.
Wow, naprawdę muszę ciągle znosić takie teksty? Irytujące. Narka!
Czas bohatera!
Zostaw!
A!
Ej, Tennyson! Już czas dobrze wykorzystać tę zabawkę!
Dobry pomysł jak na złola! A! A! A!
Tak!
O, to o tym pisałem w pamiętniku.
Wow, ja się palę! Nie, jestem zapalony! <laughs>
No już, no już, jak cię włączyć? O! A!
Zostań gdzie jesteś, Tennyson! Wpadłem właśnie na świetny pomysł!
Wracaj tu! Nie pozwolę ci uciec, Kevin!
To była pierwsza część 12-odcinkowej. Też to czujesz?
Okej, to teraz nam się ewidentnie pali. Dziadku, zadbaj o ewakuację ludzi.
Jasne.
Lecę po wodę!
Przepraszam, słuchajcie, mam ważne ogłoszenie. Pobliski las się pali. Wszyscy muszą uciekać.
Hej! Las się pali zespołu Wszyscy muszą uciekać to mój ulubiony bluegrassowy utwór!
Serio? Hej, Bojamboo właśnie przyszedł po wasze prezenty. Tam go widziałem.